Siemanko, jestem DexGamePlay i dzisiaj gramy sobie w party. Party. Pierwszą będzie spadające kowadła. No jak zginąłem? To sobie popatrzymy na innych. Widzę, że niektórym dobrze idzie, ale ja poczekam na następnej arenie i widzimy się po przerwie. Już jesteśmy na następnej arenie i to jest, nie wiem, turbo świnia. I chyba będziemy się naparzać, no właśnie, albo i nie. Jak nie lubię na świnie jeździć. Zginę. Tak? Nie. Jaki lag. Nie. No i zginąłem. Znowu. Nie lubię na świnie jeździć, bo to takie głupie. Takie wolno jeździ i tyle. Widzimy się na następnej arenie. Już jesteśmy na następnej arenie. Tutaj nie wiem, o co w tym chodzi. Ich spadające bloki. O kurczę. Na czym będzie to polegało? 2, 1, 0. Pozostali. A to. Zobaczymy, czy to działa tak jak na innych. To sobie trochę pojeżdżę. Albo chyba to tak nie działa. Sobie trochę pobiegamy. Hop, hop, hop. No laga miałem. Widzimy się na następnej arenie. A więc jesteśmy na następnej gierce i to jest... Nie wiem, nie pamiętam dokładnej nazwy. Ale chociaż jestem dobry, tylko że lagi są. Co teraz mamy? Wykop jak najwięcej minerałów. O, to w tym mogę być dobry. No, 1, 0. I ja nie mogę i znowu to kopanie. O. Zobaczymy, co tutaj znajdę.
Może głębiej zajdziemy.
O jest.
Tylko że tu rubinów nie ma, tylko same diaksy będą. Nie no, tutaj nic więcej nie będzie. Nie ma grzyby.
No i ktoś inny.
Chociaż nie byłem, co to jest? Skacz po blokach wełny. Kto pierwszy odbierze diamenty, wygrywa. Hop. A, parkour! To w tym jestem dobry. Tylko tu jest trochę za dużo osób. Za dużo osób jest, tu się po prostu laguje. Może wyszłem z formy. No, ścina mnie to. Za dużo osób ginie. Hop, hop, hop. No nie skoczę tu. No i patrzcie, mogę sobie normalnie pływać pod wodą. Dobiegła końca, okej. Co teraz mamy? Rzuć przeciwnika z platformy. Śnieżki ci w tym pomogą. A ci znowu będziemy się podkopywać. Hop, hop, hop. Przez wszystko przeskoczyłem. Kurczę, i spadłem. A możemy się śnieżkami rzucać.
Więc my się znowu widzimy po cięciu. Już jesteśmy po cięciu, teraz będziemy wyścig łódek. I płyniemy. Może przestawię kamerę. No ale no nie da się z tyloma osobami. Bo te łódki będą cały czas. To musiało być włączone przenikanie. No ale no patrzcie. Nie da się. No dalej. O kurczę. No ale jakby się to zacina. No. No i to teraz tak ciągle będzie mi tak się robiło? No ale co to jest? To się nie da normalnie grać. Co ja bym zrobił, żeby z tego wysiąść? No płótką się tak nie da się płynąć. Dalej, przy ścianie. No płyń! No i już wygrał. Cudem. To teraz... O, mistrz łucznictwa. Myślę, że mi się uda. Nie, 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 nie. Tak. To jest za trudne. O, ale... A uda się samego siebie? Kurczę, bym się tak... Bym się tak, wiecie, podrzucił.
Myślałem, że se o ten tu. Będę cały czas się cofał. Tu.